To jest Cafe A Z S.
To było coś niesamowitego wygrać mój pierwszy złoty indywidualny medal na Mistrzostwach Europy u siebie po czternastu latach. Szczerze mówiąc, kiedy dopłynęłam do ściany, to było dla mnie coś niesamowitego, że ja nie musiałam na tą tablicę wyników patrzeć po raz pierwszy w mojej karierze. To było czuć, że zdobyłam złoty medal, ponieważ publiczność no, przeszła samą siebie. Staram się mieć taką odskocznię, jak kończę trening. Wiadomo, mamy rozmowę z trenerem, ale jak wychodzę z basenu, no to już nie zabieram.
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Cafe A Z S. Witam Cię w okresie okołoświątecznym. Nie wiem, w którym momencie będziesz słuchać, e, słuchaczu, słuchaczko, e, naszego podcastu. No ale jesteśmy w grudniu, jesteśmy pod koniec grudnia, no i tak się zastanawialiśmy z Mariuszem Walczakiem, z kim tu poświętować te święta. No i najlepiej z osobą, która świeżo co miała co świętować. Naszą gościnią, naszą rozmówczynią jest Katarzyna Wasick. Witaj, Kasiu.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Nastrój świętowania udziela ci się już od początku grudnia, jak mniemam.
<laughs> Tak, zaczęłam, zaczęłam grudzień e, świętując moje sukcesy na Mistrzostwach Europy, całej reprezentacji. I teraz czas na e, przygotowania do świąt i świętowanie z moją rodziną.
No właśnie, gratulacje za złoto na pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym w Lublinie. Powiedz, jak się czułaś, gdy doping lubelskiej publiczności niósł cię do mety?
No to było coś niesamowitego wygrać e, mój pierwszy złoty indywidualny medal na Mistrzostwach Europy u siebie. E, po czternastu latach e, mieliśmy imprezę w Polsce. czternaście lat temu startowałam na Mistrzostwach Euro- Europy, które odbyły się w Szczecinie. To było już dawno, dawno temu. Tam zdobyłam brązowy medal w sztafecie wraz z koleżankami z kadry. I po czternastu latach treningu, wyrzeczeń, zdobyć medal przy, przy publiczności, przy was-, własnych kibicach, przy rodzinie, to jest coś niesamowitego. To jest to coś, co, co każdy sportowiec, mam nadzieję, e, życzę, życzę każdemu sportowcowi, żeby coś takiego mógł przeżyć.
No właśnie, jak to jest? Bo mówi się, no byli na trybunach twoi przyjaciele, była twoja najbliższa rodzina. To ich widzisz w kątem oka, jak stoisz przy wodzie, wiesz, że zaraz wskoczysz i widzisz, że po lewej, nie wiem, mama, mąż, brat, ktokolwiek, a po prawej przyjaciele?
Szczerze mówiąc, ja czuję ich energię, którą mi oddają. Staram się raczej nie skupiać na tym, co dzieje się na trybunach, ale zawsze kogoś wyhaczę. <laughs> Zawsze moja rodzina jest tak duża, że ciężko ich nie zauważyć. Zresztą w Lublinie było naprawdę no, przewaga polskich kibiców i, i to było czuć, to było słychać. Dlatego myślę, że, że to dodało mi dużo energii, bo, bo sama nie spodziewałam się, że będzie taka pozytywna energia, tyle okrzyków, tyle wrażeń przed moim wyścigiem, no i oczywiście po wyścigu.
No właśnie, dwadzieścia trzy dwadzieścia. Z tym czasem dopłynęłaś i zdobyłaś złoto. Kiedy do ciebie to dotarło, że osiągnęłaś taki czas i dotarło do ciebie, że złoto jest twoje?
Szczerze mówiąc, nie myślałam o czasie, bo, bo wiadomo, że na Mistrzostwach Europy na takiej randze zawodów myśli się już o miejscu i, i ten czas raczej nie ma znaczenia. Wiadomo, że, że czas, kiedy już później zobaczyłam tak naprawdę wyniki, no to, no to na pewno mnie cieszy, bo to jest mój najlepszy czas w sezonie. Startowałam już na Pucharach Świata trzykrotnie w tym roku i trzykrotnie wygrywałam, ale z troszkę gorszym czasem, także to, że poprawiłam jeszcze ten czas na, na koniec sezonu, bardzo mnie cieszył. Ale szczerze mówiąc, kiedy dopłynęłam do ściany, to było dla mnie coś niesamowitego, że ja nie musiałam na tą tablicę wyników patrzeć po raz pierwszy w mojej karierze. To było czuć, że zdobyłam złoty medal, ponieważ publiczność no, przeszła samą siebie. <laughs> Tak, tak.
Eksplodowała.
Ja, ja już to wiedziałam. Ja po, praktycznie po sekundzie, kiedy, kiedy dotknęłam ściany i, i, i nagle objął mnie ten huk, e, usłyszałam huk z widowni i ja wiedziałam, że widownia nie zareagowałaby tak na, na srebrny czy brązowy medal. To, to, był, to było złoto, także to było też dla mnie taki piękny moment w życiu, w mojej karierze, taka reakcja publiczności i, i nawet nie musiałam zerkać na, na, na tablicę.
W finale pokonałaś groźną rywalkę, dziewiętnastolatkę z Włoch Sarę Curtis. Jak wyglądała ta ostatnia długość basenu i co zdecydowało o twoim zwycięstwie?
Szczerze mówiąc, nie skupiałam się na, na moich konkurentkach. Wiedziałam, że są świetnie przygotowane. Sara to pokazywała na całych zawodach, że jest w życiowej formie i, i pływa same najlepsze rezultaty. Ale ja też wiedziałam, w jakiej jestem formie i wierzyłam, że, że mam to doświadczenie i, i wiedziałam, jak jestem przygotowana, także już na starcie nie, nie skupiałam się na, na nikim innym, tylko na moim torze. Mia-, wywalczyłam sobie ten czwarty tor środkowy, także skupiałam się, żeby, żeby wykonać moje elementy, wykonuję je te praktycznie codziennie na treningach. I chciałam pokazać taką prawdziwą Kasię Wasick, która ściga się na Pucharach Świata, ściga się na, na różnych zawodach i wykonuje te czasy. I to, że to było w Polsce przed, przed naszą publicznością, dawało mi jeszcze większy zastrzyk energii.
A ty trenujesz na co dzień w Stanach Zjednoczonych.
Tak, Jestem na zgrupowaniach w Stanach, tam mam naprawdę świetny sztab szkoleniowy, który pomaga mi oczywiście dojść do formy, ale też mam dużo sparring partnerów, którymi mogę się ścigać. Ja wiem, że będę się ścigać na Igrzyskach Olimpijskich, kolejnych Igrzyskach Olimpijskich dwoma Amerykankami. To jest dla mnie nieuniknione i to jest dla mnie ważne, że mam taki dostęp, mogę się z nimi ścigać na każdych zawodach, na które tam jadę. Także to nie będzie dla mnie niespodzianka, kiedy one wyjdą na start. Ale oczywiście jestem w stałym kontakcie z moim bratem i trenerem klubowym, Robertem Wilkiem. Tutaj właśnie kiedy przyjechałam przed Mistrzostwami Europy, przyjechałam prosto do Katowic, prosto do mojego klubu, mojej uczelni i tam szlifowałam te ostatnie już detale, żeby, żeby Mistrzostwa Europy były takie, jak, jakie mieliśmy.
Stany Zjednoczone to druga twoja ojczyzna, tam też poznałaś męż, męża, Matthew.
Hmm.
I w ogóle jak Stany wpłynęły na twoją karierę? Jak ta zmiana wpłynęła na twoją formę i na to, na tą drogę, którą przebyłaś od Pekinu dwa tysiące ósmym?
Moja historia nie jest taka prosta do opisania, bo ja wyjechałam do Stanów na studia.
Co to za studia, powiedz na początku jeszcze?
Studia psychologiczne. Ja skończyłam psychologię. Zawsze to było moje marzenie, żeby taki kierunek skończyć. I, i też chciałam spróbować czegoś nowego. Miałam taką szansę, dostałam stypendium i chciałam po prostu wykorzystać tą szansę, ale pod względem pływania byłam oczywiście zawodniczką, która kwalifikowała się na zawody na Mistrzostwa Stanów N C A A, ale, ale tych rezultatów światowych nie było. Także, także te cztery lata na studiach przeszły, przeszły bardzo szybko, wiadomo, jak każdy wie, jak, jak się ma dobry, dobrze spędza czas, to szybko leci, nawet się nie obejrzymy, a już odbierałam dyplom. I później zakończyłam moją karierę. Przez dwa lata poszłam w innym kierunku, wiadomo, że, że miałam dużo obowiązków, przeprowadzaliśmy się do innego miasta wraz z mężem i tak naprawdę zakończyłam moją karierę. I po dwóch latach odnalazłam miłość do, do pływania i postanowiłam jeszcze raz spróbować, bo, bo uważam, wiedziałam, wierzyłam w mój talent do, do, do pływania i nie chciałam całe życie potem mieć jakiś e, myśli, że ach, taki miałam talent i nie, go nie wykorzystałam, jeszcze raz spróbuję. I wtedy wielką rolę odgrywał mój mąż, który oczywiście miałam z nim taką rozmowę, że, że e, słuchaj, chciałabym jeszcze wrócić do pływania, jak, co o tym myślisz? I, i on w stu procentach mnie wspierał, ale, ale też to nie było tak, że on mówi, okej, spróbuj, może pojedziesz na kolejne igrzyska. Ja, ja wtedy miałam cel pojechać na moje czwarte igrzyska, ale on mówi, jak, jak wracasz do tego pływania, to, to po co wracasz? Wracasz po to, żeby zdobyć medal na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach, Mistrzostwach Europy, igrzyskach.
To powinien być twój cel, a nie tylko wrócić, żeby pojechać, kol-, zakwalifikować się na igrzyska i tam pojechać. No wtedy, w tym momencie mojej kariery, to wydawało się w ogóle śmieszne i niemożliwe. I ja nie byłam taka optymistyczna, ale stwierdziłam, że czemu nie, że rzeczywiście on to mówił z wielkim przekonaniem, e, dał mi, e, do myślenia, zmienił moje nastawienie do wszy-, do tego wszystkiego. Ja kiedy wróciłam z celem, wiedziałam, po co idę na każdy trening i, i myślę, że to też, e, pozwoliło mi odnaleźć taką nową siebie po dwu-, dwurocznej przerwie od sportu.
Ciężko było wrócić tak e, od strony fizycznej, no jednak nie byłaś wtedy aż, aż tak bardzo aktywna sportowo.
Tak, e, na szczęście dałam sobie czas i przez kilka miesięcy dołączyłam do grupy Masters. Tam naprawdę, mm, wszyscy zawodnicy, członkowie grupy świetnie mnie przyjęli i tak naprawdę przygotowali do tego, żeby później dołączyć do grupy profesjonalnej. I, i dałam sobie po prostu czas. To nie było to, że chciałam wszystko naraz, że już muszę wrócić od razu do moich czasów, kiedy uzyskiwałam przed zakończeniem kariery. Po prostu cieszyłam się z każdej szansy, z którą mogę iść na trening. To, to było coś dla mnie niesamowitego, kiedy, kiedy ja wróciłam do tego sportu, a ja w zupełności wierzyłam, że, że już do tego sportu nie wrócę. Jednak dwa lata to jest bardzo dużo i też życie, e, układa się inaczej. I ja w pewnym momencie obudziłam się i, i mówię, kurczę, no ten rozdział jest, e, dla mnie zamknięty, a życie tak się potoczyło, że jednak to, to nie był rozdział zamknięty i, i dostałam tą możliwość. Także pierwszy rok to po prostu była ekscytacja, że, że w ogóle mogę iść na trening, że w ogóle mam drużynę, że mam trenera, który podaje mi czasy, który podaje mi treningi i, i wierzy we mnie. Także, także, em, najważniejsze myślę, żeby, um, najważniejsze jest to, żeby mieć małe cele, e, i nie skoczyć od razu do tego wielkiego celu, o tych igrzyskach, mistrzostwach świata. E, po prostu miejmy drabinę i wspiera-, y, wspinajmy się po tej drabince.
Mówisz też, że dostałeś szansę od Boga, tutaj też powołujesz się na wiarę.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Ja, e, uważam, że tak miało być. E, czasami, czasami to miała być taka lekcja. Myślę, że, że gdzieś z góry, że odeszłam od tego sportu, żeby odnaleźć nową siebie. Tak miała się moja kariera potoczyć. I ja w to wierzę. Ja głęboko wierzę, że w ogóle bez Boga będzie nam ciężko w życiu i, i ja oddaję dużo mojej wierze. Dlatego myślę też, że, że każdego dnia mam motywację, bo nawet jeżeli coś nie idzie <laughs> tak jak ja bym chciała, ale wierzę, że tak miało być. Wierzę, że gdzieś ktoś kieruje tym, żeby później było lepiej.
Jak się relaksujesz? Co robisz poza pływaniem, żeby odpocząć?
O, Szczerze mówiąc, tego czasu nie ma zbyt dużo, ale też nie staram się wracać do domu po treningach i myśleć tylko o pływaniu, bo to myślę, że każdy sportowiec godzi się ze mną, że, że taka obsesja na punkcie tego, co robimy, jest niedobra. I to nie służy, nie służy nam dobrze. Przeważnie, przeważnie jest tak, że, że nakładamy na siebie tyle presji, że, że później ciężko to wytrzymać. Dlatego ja staram się mieć taką odskocznię, jak kończę trening, wiadomo, mamy rozmowę z trenerem, ale jak wychodzę z basenu, no to już nie zabieram tego wszystkiego do domu. Staram się rozwijać moje pasje, dokształcać, jak tylko mam czas. Też nie odchodzić od mojego zawodu, bo, bo to jest ciekawy zawód i, i psychologia, zresztą można iść w różnych kierunkach i dalej w tym działać. Szczerze mówiąc, ja zawsze miałam, zresztą tak jak odeszłam od pływania, no to zawsze interesowała mnie psychologia kliniczna, ale później, kiedy wróciłam do sportu, no to oczywiście psychologia sportowa, e, ponieważ myślę, że dokształcanie się w tym kierunku pomoże mi, samej mnie, ponieważ jestem sportowcem, czuję tą presję, czuję, że jak ważny jest przygoto- jak ważne jest przygotowanie mentalne, dlatego, dlatego to, że wracam do domu, czytam sobie jakąś książkę, to tylko może dobrze na mnie zadziałać.
Jakie plany sportowe na nadchodzący rok?
A, na pewno Mistrzostwa Europy na długim basenie w Paryżu. To jest taki cel na lato, bo, bo ten sezon zimowy już się zakończył, ale, ale już patrzę w przyszłość. Puchary Świata, wiadomo, i, i potem Mistrzostwa Świata na krótkim basenie. Także ja dotrzymuję, trzymam ten kalendarz sportowy, pływacki, jaki, jaki federacja narzuca. Chcę być na każdych zawodach. Ja lubię się ścigać i uważam, że kiedy jeżdżę na zawody, to ja tak naprawdę najwięcej się uczę, bo, bo ciężko wynegerować taki stres, takie emocje na treningu. Staramy się oczywiście to uzyskać, ale wiadomo, zawody są zupełnie inne i, i, i to jest ważne, żeby przyzwyczaić się do tych emocji, bo docelowym celem oczywiście są igrzyska, i, a igrzyska są, wyzwalają bardzo dużo emocji. Wiadomo, że to jest impreza, która odbywa się co cztery lata. Jeżeli uda mi się zakwalifikować na kolejne igrzyska, będą to już moje szóste igrzyska i myślę, że powinnam się już przygotować na te szóste igrzyska też mentalnie. Już wiem, jak to wszystko od-, się odbywa. Nie mogę wszystkiego kontrolować, bo każde igrzyska są też inne w innych miejscach, ale, ale wierzę, że te w Los Angeles będą dla mnie trochę bardziej znajome.
A powiedz jeszcze na koniec, plany na święta. Gdzie planujesz? Polska czy Stany? Jak to będzie u ciebie wyglądało?
Polska, Polska. Jestem, jestem aktualnie w Krakowie i, i przygotowuję wszystko na święta, pomagam rodzicom jak mogę, no bo mamy dużą rodzinę, także wszystko trzeba przygotować i, i cieszę się, że mam tą możliwość pobycia troszkę w domu, bo tak jak każdy sportowiec jestem praktycznie ciągle na rozjazdach, ciągle na zgrupowaniach i tego czasu jest bardzo mało, który możemy spędzić z rodziną w domu, także to jest dla mnie ważne. Nowy rok też planuję spędzić w gronie rodzinnym. No i od stycznia wracam do, do mojej rutyny, do treningów, do przygotowań, tak żeby, żeby kolejny rok był, był jeszcze lepszy od tego.
Tego ci życzymy w takim razie i trzymamy kciuki. Naszą rozmówczynią była Katarzyna Wasick, pływaczka, która powróciła, uwierzyła w siebie, powróciła i się opłaciło. Niech to będzie dla nas też dobre motto na te święta. Dziękujemy ci bardzo, Kasiu, za rozmowę.
Dziękuję, wesołych świąt.
To wszystko na dziś. Bartek Wasilewski. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Cafe A Z S. Cześć!